Hejka, tu Mia Dominika i tu kolejny odcinek, piąty? Chyba tak, tak, piąty odcinek z M S P i pozdrawiam na samym początku yy, właśnie tą osobę, ma taki nick, i która dała mi pozdro, bardzo ją serdecznie pozdrawiam. To moje pierwsze pozdro na to moje pierwsze pozdro na odcinku, więc dziękuję. I przechodzimy do odcinka. Napiszemy, że... O Boże, <laughs> jakie lagi. Na... Ło, patrzcie, ile mam kasy. Ale fajnie. Dobra, napiszemy, że nagrywam. Nagrywam. I dobrze. Skopiujemy sobie może. Nie no, dobra. Nie, dobra, nie skopiujemy, nie wiem jak. Dobra. To bądź. Okej. Okay. I tak. Na odcinku znowu odbierzemy sobie aktywność. I tutaj mam pocztę, to myślę, że nie na odcinku otworzymy. Pozdrowisz mnie? Nie wiem. To napisz hej ty. Może po co mam ją pozdrowić, skoro mi nawet nic nie napisała, tylko pozdrowisz mnie. No, piszcie hej YouTube, to was pozdrowię. Nie, nie pomyślałam. Dobrze, pozdrawiam. Yy, Roza dziewięć dziewięć osiem siedem sześć pięć cztery trzy dwa jeden jeden dwa trzy cztery pięć sześć. Okej, pozdrowiłam. Pozdrowiłam. Yy, I teraz co? Yy, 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 dobra. I zaraz zobaczymy, jakiego mi loka zrobiła na odcinek. Yy, oczywiście Cię serdecznie pozdrawiam. Zaraz zobaczymy, jak się nazywasz. Yy, Tika Wika Mika dwa. Yy, dobra, już sprawdzamy. Sprawdzamy wasze luki. I z poprzedniego odcinka, który mi się przypadkiem usunął, nie wiem dlaczego. Yy, pozdrawiam też yy, Takila dwa tysiące cztery C, która stworzyła mi loka. Loka, loka, loka. I pozdrawiam. Oczywiście. Dziękuję. Dam Ci oczywiście lajka. I sprawdzimy jeszcze jednego mojego luka, którego mi stworzyła właśnie Tika Wika Mika dwa. O Boże, gdzie? Nie, tu. O, tak. I zaraz zobaczymy. I um, um, i taki. No dobra. Też cię pozdrawiam. I ci dajemy lowka. Boże, wczoraj to były dopiero tylko... Były dopiero dotąd. A teraz już jest... Są loki dotąd. Więc no pozdrawiam. Pozdrawiam cię ponownie. Tika Wika Mika dwa.
No, wnusie, wiecie, która godzina?
Okej, już jestem, przepraszam za babcię. Yy, tak. Dziękuję za grafa. Yy. O, dziękuję. Dziękuję. Yy, Kolmiutusek. Yy, nagrywaj. Dobrze, będę. Yy, dziękuję za program. Dziękuję, że mi podałaś nazwę programu. Teraz sobie tylko muszę jeszcze zainstalować. Yy, no i... No i, no i, no i, no i, no i, no i. <laughs> Dobra. Bez wykrzyknika. Okej.
Um, weźmiemy sobie prezent. A, i mieliśmy y, sobie wziąć aktywność i się przebrać jak zwykle na odcinku, nie? Y, więc odbieramy. O, dziękuję. Daliście mi lowes na pokoju. Okej. To już sobie... Już sobie odbieramy. Spadać. <laughs> Okej. A nie, to jest film ze mną. O Boże. Takila, nie wierzę. Ty jesteś cudowny. Po prostu. I ze mną dużo filmów robicie. A, to jest trzeci odcinek. Nie. Dwanu, dwunasty. Wow. Siostra. No. Co się stało? Powiedziałeś im? To, to jestem ja. Okej. Okej. To może przejdźmy do czegoś. Zaraz się ubierzemy, tylko jeszcze wejdę do, moj- do moich artbooków, bo codziennie sprawdzam. I tutaj zapraszam na tego artbooka YouTube. I to zapraszam Was wszystkich na tego arta. O Jezus, ciebie też. Okej. Okay. Mam ale potem.
Dobra, myślę, że za minutkę będziemy kończyć. Tylko się jeszcze przebierzemy. I zaraz kończymy. Dobra, ubierzemy się. O Boże! Mm. <clears throat> Mam chrypkę, przepraszam Was bardzo. Mm. I się teraz ubierzemy. Może w zestaw. A co mi tam? Oj. E, okulary. Ciapa. Butki. Spodnie. Okej, okej. Mm. <laughs> X D. Y, dobra. Mm. Więc co, może skończymy już ten odcinek. Ponieważ no nie może być on zbyt za długi, bo myślę, że już wszyscy wyłączają ten odcinek, bo brzydko nagrywam, ale niedługo będę miała program. I tak, no i do zobaczenia. Ciao!